Idę. Pa, pa. No co? Buziaczka? Buziaczka? No chodź. Chodź, buziaczka. Chodź. Pa. No, pa. Cześć. Baw się dobrze.
Pa, tata.
Pa, pa.
Idę sobie z pracy do Polo. Takie urozmaicenie życiowe, czyli jak codziennie do Polo. Powiem Wam, że pogoda jest taka, jakbyście byli nad morzem. Słońce chwilowo zaszło, chociaż żar jest niesamowity. Ale słońce chwilowo zaszło, bryza sobie taka fajna z nad jeziora powiewa i jest tak mega. O Jezus, wiecie co, bo z jednej strony to jest tak, mam dość tych upałów, nie? Gotuję się, we własnym pocie się topię, ale z drugiej strony jak sobie pomyślę, że za dwa, trzy tygodnie może być już całkiem zimno, może padać deszcz i do tego jeszcze zacznie się szkoła z tysiącem problemów, nie? No to mi się po prostu odechciewa na samą myśl. Tu pokazuję Wam brzydki widok, bo tu jest ta nasza piękna ulica Bzowa, która już nie jest Bzowa, bo wszystko z niej wycięli. Po tej stronie jest nadal piękna, bo tu są domki jednorodzinne, natomiast tam, gdzie stał dom pana Mariana, no to jest niestety plac budowy, także to takie rozterki życiowe człowieka, który nie wie, czy chce lato, czy zimę już. Zobaczcie, jakie przecudne kwiatki dzisiaj dostałam. Takie bardzo delikatne, bardzo dziewczęce, no prawie jakbym była taką, wiecie, młodą, młodą dziewczynką. Dostałam taki piękny, przepiękny bukiet. Nie dość, że e, biało-różowy, czyli taki mocno delikatny. Do tego jeszcze polne kwiatki i do tego jeszcze e, miętowa ta tutaj e, osłonka. Słuchajcie, ja po prostu padłam dzisiaj, w, siedzę sobie w pracy i wszedł mi e, dzisiaj do, do właśnie do pracy taki młody, przystojny mężczyzna i przyniósł mi bukiet kwiatów. Czajcie, dziewczyny? W wieku pięćdziesięciu lat dostać taki przepiękny bukiet od y, młodego przystojniaka? No ja padłam. No ale żeby nie było tak różowo, słuchajcie, to ten przystojniak to jest przystojniakiem mojej córki! Ale nieważne, liczy się, że od młodego mężczyzny dostałam kwiaty. Padłam, bo to są kwiaty, słuchajcie, bez okazji. Dostałam kwiaty, bukiet od Mateusza.
W sumie to nie wiem za co, <laughs> bo nic mi nie zrobił, niczego ode mnie nie chciał. Przyszedł i powiedział, że chciał mi dać kwiaty w podziękowaniu za to, wpadniecie, za to, że pomagam mu w życiu i że go uczę wielu rzeczy. Wiecie co? No, powiem Wam, że łezka to mi tak stanęła w oku i prawdę powiedziawszy, tak jak ja rzadko kiedy nie wiem, co powiedzieć, no to ja dziś nie wiedziałam, co powiedzieć. Także młody chłopak i bez okazji kwiatki, to znaczy no on mówi, że to jest okazja właśnie ze względu na to, że jestem jaka jestem, więc no, jestem teściową, która dostała kwiaty, słuchajcie, a nie, nie przyszedł prosić o rękę mojej córki, także raczej było to tak od serca. Tylko się cieszyć, nie? Chciałam się Wam jeszcze dzisiaj pochwalić moim najnowszym łupem lumpeksowym. Nie mam nic, wiecie, specjalnego, żeby robić mierzymy, ale pokażę Wam jedną przecudną, przepiękną rzecz, którą wygrzebałam w koszu z bielizną w moim ulubionym pomarańczaku. Zobaczcie. To jest taki, wiecie, damski szlafroczek, peniuarek, taki do latania po domku. Z takimi, może za chwilę to założę na siebie, to Wam pokażę, jak to wygląda, ale na razie na wieszaku. To jest, słuchajcie, sto procent jedwab. Taki morelowy. Tutaj kolor nie jest oddany, przynajmniej ja tutaj w podglądzie widzę, że to nie jest ten kolor. To jest taka ciepła morela. To jest może nie zupełnie mój kolor, ale w, w lecie, wiecie, jak człowiek jest opalony, to te ciepłe kolory bardziej pasują. A raczej zimą to ja w takim cieniutkim czymś nie będę biegała, tylko raczej w szlafroczku moim e, futerkowym, wiecie. Także tak to wygląda. Zaraz, no zaraz go założę na siebie. Tu niestety już uwaliłam podkładem, bo niestety ja w nim rano się maluję. Także tak on wygląda i słuchajcie, nawet nie wiem, co to jest za marka, ponieważ to jest taka dosyć duża gratka ten, ten szlafroczek, dlatego że to jest próbka designerska, to znaczy projektancka. On ma tylko wszywkę na boku z hasłem sto procent silk, sto procent jedwab i do tego ma napisane właśnie designer sample, czyli właśnie taka projektancka próbka. Nie mam pojęcia jakiej marki, ale nie ma to żadnego znaczenia, ponieważ on jest obłędnie przepiękny. Zaraz Wam go pokażę na sobie, jak się prezentuje. I tak on się prezentuje. Pokażę Wam jeszcze dół. On jest króciutki. O, poczekajcie, czekajcie, czekajcie. O, to jest coś takiego. On jest przed kolanko dla mnie, no więc dla wyższej osoby. Zresztą jakie to ma znaczenie, dla kogo on byłby jaki. Tak się prezentuje.
Normalnie, słuchajcie, jak japońska gejsza z tymi rękawami. A jako że to jest, wiecie, czysty jedwab, to można go spokojnie nosić w upały przez cały dzień i pomimo tego, że ma długie rękawy, to jest w nim cudownie, przewiewnie i absolutnie nie jest gorąco. To jest oh, obłędne. A kupowałam go na nowym towarze, właśnie w Pomarańczaku, czyli w Centrum Taniej Odzieży. Ja mówię pomarańczak, bo oni mają szyby na pomarańczowo <laughs> wklejone. I um, na nowym towarze, gdzie jest chyba sześćdziesiąt dziewięć złotych za kilogram, no to ja za niego zapłaciłam chyba siedem albo osiem złotych, no bo to jest, wiecie, kici, kici takie, delikatniutkie, eleganckie, przecudne. I właśnie wydaje mi się, że do opalenizny, wiecie, to y, ten ciepły kolorek jakoś mi tam ujdzie. Może być, nie? Piękny, cudowny. Także polecam grzebać w koszach w lumpeksie. Jak widzieliście, pierwsze koszenie lawendy mamy już za sobą. Troszkę za późno, powinnam to zrobić dużo wcześniej, ale przyznam się, że strasznie było mi szkoda ją <laughs> ścinać. Właściwie to powiem szczerze, że to drugie było koszenie, bo pierwsze koszenie to zrobiła nam Jadzia, kocica sąsiadów, która wręcz zdecydowanie za szybko przyszła i wykosiła połowę lawendy. Może dlatego tak pięknie rosła potem. W każdym razie pierwsze koszenie moje jest już za mną, drugie pewnie będzie gdzieś za miesiąc. I zobaczcie, to jest właśnie efekt tego pierwszego koszenia. I nie chciałam ścinać wszystkiego, bo z uwagi na to, że za późno właśnie zaczęłam ją ścinać, to w niektórych miejscach już w połowie zaczęła puszczać nowe pędy. No i teraz szkoda ją obciąć niżej, więc już taka troszeczkę dzika zostanie, ale to nie przeszkadza. I będzie ciemno, uwaga, no ale już jest godzina pół do ósmej. Zapalimy sobie światełko. I teraz miejsce eukaliptusa zajmie właśnie moja cudowna, przepiękna, kochana, własnoręcznie wyhodowana lawenda. O, jakby ktoś nie wiedział, ile mamy stopni w domu, to jedyne dwadzieścia dziewięć. Aż go schowam, żeby nie dostać drgawek. Teraz już powinno być lepiej, bo już się zaczyna schładzać za, za oknem. Także tak to wygląda. Dla mnie to jest mega romantyczne, a wiecie, jak to pachnie, nie muszę Wam mówić, nie?
Coś obłędnego. Nawet dobrze kolor oddaje, bo ona już jest taka, wiecie, słońcem dobrze wypalona. Trochę tu postoi, yy, potem zacznie niestety mocno się sypać, ale wtedy przysypiemy ją do torebeczki i wrzucimy sobie pod poduszkę. Kawka numer trzy, godzina dziewiętnasta dwadzieścia chyba, dziewiętnasta trzydzieści, coś takiego. Chociaż powiem Wam, że nie powinnam pić tej kawy, bo właśnie przed chwilą ktoś mi tak podniósł ciśnienie, że klękajcie narody i ja Wam o tym opowiem. Tylko to jest tak głupie, że aż śmieszne. Ale za dużo gadania i opowiem Wam może jutro. Ale po prostu spadniecie z krzesła, jak Wam powiem, kto mnie tak wkurzył i czym. Poczułam się, słuchajcie, jak wielki pirat i wielka korporacja. Złodziejska do tego. Coś masakrycznego. W każdym bądź razie na dzień dzisiejszy musiałam wyjść w tej chwili, znaczy na dzień dzisiejszy, na chwilę obecną musiałam wyjść na balkon w zieleń, żeby nerwy uspokoić. Boże, ludzie, co to się nie dzieje na tym świecie, ale dobra, nie będę tutaj spoilerować, powiem Wam o tym jutro, bo mówię za dużo gadania. Trzymajcie się ciepło, do zobaczenia kolejnym razem. Buziaczki, pa pa!